Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale, moi drodzy. Pracy w pracy jest dużo, ale nie mogę oczywiście o was zapomnieć. Ktoś mnie wspomina, przestańcie, bo mam czkawkę. Kontynuujemy naszą wesołą przygodę z Evelynn. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, już tłumaczę. Moi drodzy, chcę rozpocząć z nią serię od zera do samego Aureliona, od zera do bohatera. Mój, powiedzmy, cykl, <laughs> zakończy się w momencie, w którym ja przegram gdzieś po drodze. Miejmy nadzieję, że ja oczywiście przegrać nie przegram. A po drugie, trzeba wbijać poziom. Zmiażdżenie jest bardzo dobre, bo tutaj będzie fajna nadwyżka obrażeń. To jest pod many, z tego co pamiętam. My akurat nie mamy fajnych zaklęć. W ogóle, czym jest czkawka? Czym jest czkawka, że ona mnie teraz tak męczy? Jakieś fanki mnie muszą wspominać. Znowu. Także moi drodzy, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, seria tak do pierwszej porażki, jedziemy z Evelynn aż do samego Aureliona.
Czego on chce? Muszę stąd uciekać!
Bardzo mi się podoba to zmiażdżenie. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, co to ma być?
Powinnam cię zdeptać jak robaka, zanim oni.
Zepsuł mi combo.
No dalej, ludzie, niech jutro nadejdzie teraz!
Nie chcę tracić hapeków, poza tym te jedynki to tam pół biedy.
Na kolana! Ruszamy, ludziska!
Na pewno wypadałoby coś takiego fajnego rzucić. Punktowo... Najgorsze, że punktowo i tak się nie wyrobię. Dobra, dwa punkty. Chociaż on i tak ma takie karty tam, że... Słuchajcie, brakuje mi tutaj możliwości rzucenia kart. To akurat powiem wam, że
Jeśli to ludzie są problemem, służę.
ten moment na tej ścieżce jest irytujący. Jest naprawdę irytujący.
Wemknij się do środka, pod powierzchnię.
Cóż za wspaniały dzień dla postępu.
Przyjmie uszaczek, to powiem wam, że
Mam tu haki węgla.
Niefortunna gra.
To wszystko, za co kobieta mogłaby umrzeć.
Niefortunna. W końcu dostanę awans. Bardzo spóźniony. Oczywiście nie mogłem zagrać inaczej wcześniej. Trzeba było wolniej. Ale spokojnie, nie ma tego złego.
Pamiętajcie, to my popychamy postęp do przodu!
Zapalnik gotowy!
Co ty na to teraz? Powiedzmy, że troszkę nam przeszkodził w planach. Nie mogłem tego szybko wygrać.
Musimy to kiedyś powtórzyć.
Ale słuchajcie, no jest jak jest, prawda? Po kolei, wszystko po kolei. Nie można wymagać od razu, słuchajcie, nie wiadomo czego. Bardzo fajna zerówka, szczerze mówiąc. Fajnie tutaj uruchomimy ją. O! To chyba najlepsze duo, jakie mogłem spotkać. Sklep. Nie wiem, czy będzie mnie... Nie wiem, czy będzie mi stać na sklep jakiś fajny, szczerze mówiąc. Zobaczymy jeszcze. Bardzo dobra ręka. Jeżeli znowu nie dostaniemy jakichś niespodzianek. Dalej mam czkawkę, za co przepraszam, ale nie mogę nic z tym zrobić.
Łańcuchy nigdy się nie kończą!
Nie opłacało się. Aczkolwiek straciłem.
Jesteś niczym, nic nie znaczy.
Ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Jeszcze bardzo ciekawsze jest to, że cały czas czuję, jak mam czkawkę.
Nie marnuj mojego czasu.
Ile on ma już bomb?
Zostaw mnie w spokoju!
Jedną. O kurde. Nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin. Perfekto. Perfekt, perfekt, my friend.
Musiałaś usłyszeć te krzyki. Mhm, już zaczęłam się robić zazdrosna.
Evelynn. Czwarty poziom. Czwarty, Boże, czwarta runda, poziom. Knockout. Ale ciekawiej to dopiero się zacznie później.
Na razie, ziomki!
Myślę, że to zmiażdżenie było super.
Powtórzę przedstawię ci naukę.
Myślę tak.
To było gorące. Chcę więcej.
To zmiażdżenie. Na skoru.
Okradaj bogatych, a oddawaj mnie.
Pozbądźmy się mroku.
Może ja mogłabym cię ogrzać, Lucjanie.
Lucian. Jakie statystyki.
Czy nie za dużo?
Za chwilę awans.
Patrzcie państwo, obłowimy się!
Misplay.
Uniki nic nie dadzą.
Bo regeneracja jest tutaj.
Nie będzie awansu.
No właśnie tak.
Można to było inaczej to zagrać, oczywiście. No ale słuchajcie, wygrywamy grę. Taka ciekawostka. Ogólnie Lucian kiedyś kosztował 2 punkty. Druga ciekawostka. Senna jest bohaterem i jak i kartą. Wtedy jeszcze chyba nie spodziewali się, że karcianka się tak rozwinie.
Nie wstawaj.
Przepraszam was, nie wiem, wróciłem ze spaceru i mi czkawka męczy, no. Co to będzie za materiał? Nikt nie będzie chciał oglądać. Zobaczymy, ile złota dostanę, bo to jest dosyć fajne. Ile mam złota? 360 powinno być na stać. No, tak jest sobie. Plus nie będę mógł teraz w sklepie wydać. Mogłem chyba zostawić pieniądze. Nie widzę potencjału. Trójka oczywiście bezużyteczna, wszystko znalezione, fajne tempo, aczkolwiek to jest zaun. Pomocy! Pomocy to z czkawką pomocy.
Te slumsy dały mi w kość.
O, Lucjan ma pasek, nie zauważyłem tego wcześniej.
Pozbądźmy się mroku.
Pamiętam, że na tygodniowym
Kierowniku, królu złoty.
Za szybko.
tu będzie awans, by the way, więc opłacało się. O kurde bele. Nie no, trzeba Evelynn uruchomić.
Odezwiesz, gdy na to pozwolę.
Idziesz na pierwszy ogień.
Jak ktoś nie wie, o co chodzi, ja kiedyś na to przegrałem, bo jak dobrze pamiętam, niektóre jednostki jeszcze buffa dostawały.
Musiałaś usłyszeć te krzyki. Mhm, już zaczęłam się robić zazdrosna.
Nie wiem, co się dzieje. Przestraszcie mnie, widzowie, bo mam czkawkę. Pamiętacie, co wam mówię z zerówką? Zeróweczka, patrzcie tutaj. O, nie zaatakował. Piękna sprawa.
No właśnie tak.
Ile mam na Lucjanie? 1 na 4. A to spokojnie, zaraz się zmieni.
Zróbmy kolejny krok.
Chyba
Powiedziałam chodź.
idealnie 13, czy to się uda?
Spoczywaj.
Rzadko jest tak, że moce bardziej przeciwnika pomagają wam niż przeciwnikowi, więc cieszę się, że to się nagrało. Zwłaszcza, że mam wrażenie, że nie zawsze dopisują te szczęścia. Ojej, jakie słabe.
Bohater za 5, tylko 300, prawda? Będzie kosztować. Znalazłem najlepszą moc ever. Ale oczywiście karma po drodze. <laughs> Dzisiaj czkawka gaming, nie mogę. No przepraszam was, ale nie jestem w stanie sobie to poradzić.
Zawsze ufaj swojej duszy.
No jestem spóźniony, 17:28, słuchajcie, dopiero materiał dla was nagrywam. Prawie zapomniałem, że to jest tryb, na którym trzeba troszeczkę inaczej... Błagam, Evelynn. You are joke.
Trzymaj się, puszku okruszku!
Dude. What?
Ogrzej swe ciało, ogrzej swą duszę.
Szukałem Evelynn.
Pokój to stan umysłu.
Gramy na karmę. Co jest najgorsze, kiedy grać na karmę?
Zaprowadzimy w Joni bez względu na cenę.
Tanie karty. Fajnie. Super. Naprawdę bomba.
W towarzystwie zawsze raźniej.
To twoje słowa.
Nasza jest wola Joni.
Super. Super.
Znam to spojrzenie.
Po prostu. O, jeszcze zmisowałem. Super.
Pozbądźmy się mroku.
A, jeszcze zmisowałem ten. Dobrze, dobrze.
Łańcuchy nigdy się nie kończą!
Evelynn mogła się pojawić. Ale spokojnie, mamy czyszczenie całego stołu potencjalnie.
Wszyscy mile widziani.
Nie, no super, super.
Cienie cię utopią.
Marna parodia duchowej magii.
Mhm. Mhm.
Sprawdź na górze!
Nie ma miejsca na wątpliwości.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tego się na pewno nie spodziewają.
Mhm. Pyk.
Światło!
Ciekawe, ciekawe.
Odpocznę, gdy oni wszyscy zginą.
Fajna była ta animacja, mimo że oldschoolowa, to fajna, naprawdę. Weź to teraz jeszcze wygraj.
Patrol pierwszy, patrol drugi, patrol trzeci! Jesteśmy tej krainie winni nasze życie.
I YOLO.
Trafiła kosa na kamień.
Gra robiła wszystko, żeby mój przeciwnik wygrał. Swoją drogą Lucian ze zmiażdżeniem, podwójnym atakiem jest naprawdę super. To jest ciekawe, bo właśnie jak są deki z Lucianem i one opierają się na piewcy, dalej mam czkawkę za co przepraszam, to one potrafią wygrywać z wami, wszystko tak zależy od rzeczy, jakie dostajecie.
I nie wstawaj.
O. Piękna sprawa. Szybciej wygramy grę. Nie mamy jak? Nie za bardzo. 5 plus działa z naszą mocą, więc nawet ujdzie. Oczywiście, że pod bohatera. Ogłuszanie to będzie ogłuszanie skorup, jak dobrze mniemam. A raczej dobrze. Zobaczmy. Nie potrzebuję kolca.
Czas na trening siłowy! Nalejcie mi herbaty! Herbata dla dwojga. Moja słodka bułka.
Not bad at all. 5-2. Tutaj mamy dwie karty, które stakują, więc się opłaca.
Jeden wpis za każdego kraba z dziś.
I Luc Senna nie. Trójka teraz.
Spalmy cienie.
Ciekawe, bardzo ciekawe. Fajna ta ścieżka bohaterów jest. W sensie mi sprawia frajdy, bo
To szansa dla nas.
mówiłem wam, że PvP ostatnio tak...
Spróbuj nadążyć.
O, ty skurczybyku.
Nie za dobrze to wygląda.
Nie tak to miało wyglądać. Mam dwa razy senne za 7.
Czas na trening siłowy! Nalejcie mi herbaty!
To ma jakieś wycofanie, trzeba grać wolniej.
Zawsze możesz na mnie.
Nie martw się o mnie.
Nie ma miejsca na wątpliwości.
Twoje ataki są przewidywalne.
Ta animacja była inna.
Odpocznę, gdy oni wszyscy zginą.
Taka fajniejsza, bo była taka jeszcze senna pokazana, nie? Fajna, fajna.
I to jest turbo awans. Turbo awans, Boże, turbo token.
Nie ma daru większego od Już gryzą piach.
I teraz uderzenie. Buffik.
Słodki
Dziękuję bardzo.
Pokażę ci, jak to się robi.
Kosmos. Ostatnio pytałem was, czy Ewelina jest najmocniejszym bohaterem, tak? Bo wiadomo, dużo zależy od tego, słuchajcie, czy uda wam się znaleźć dobre moce, dobre karty po drodze, bo one też naprawdę odgrywają znaczną rolę. Ale powiem wam, Popina skorupy będzie działać. Powinno być git. To jest tam, tak, przyda się może. Mocne. Wypstryka się szybko z kart. Karta za 5. Why not? Uff, spokojnie, nie denerwuj się.
Nie martw się, dużo o tym czytałam.
1-4.
Odezwiesz się, gdy na to pozwolę.
Groźne miejsca czynią ludzi twardymi.
Okej.
Stoisz mi na drodze.
Tak myślałem, że to zadziała.
Pilnujemy porządku.
Okej.
Nie marnuj mojego czasu.
Wyczułam kreta.
Okej.
Łańcuchy nigdy się nie kończą!
Działam pieszo.
Szczerze? Better tak. Ta karta nie daje już takiego buffa potężnego, także nie opłaca się.
Blisko.
Chyba piątka jest ważniejsza, to be honest.
Wyjdź i pobaw, należysz do mnie.
Trash? Ale Thresh jest tutaj dobry. O kurde, karta za 6 po 3 jeszcze tanieją. Niezłe, niezłe combo.
Mówiłem, że lubię grać na takich przeciwników.
O! Odpocznę, gdy oni wszyscy zginą.
Widzieliście animację? Ona jest naprawdę cool.
Bezpiecznik? A po co?
Jeszcze z nim nie skończyłem.
Potrzebuję więcej testów!
Chore.
Będą błagać o śmierć.
Halo? Piękny winek. A fajnie, że nam trash wypadł, bo ja bardziej myślałem o udyrze, szczerze mówiąc. Bo wiecie, style, nie? Style możecie rzucić na skorupy na przykład.
Nie wstawaj.
I uder też byłby całkiem mocny. Ale moi drodzy nie. Moi drodzy nie. Dawno nie gram na tej ścieżce, to tak powiem wam szczerze, że nawet dobrze się bawię. Ojć. Nie umiem grać. Kurczę, jakie mega słabe. Lucja mi wypada, to niech będzie. Na pewno nie zrobię eski, bo jest Ezreal. Więc umówmy się, żeby po prostu to ładnie zamknąć, jeżeli chodzi o hapeki.
Zlecenie przyjęte. Zaraz. Gdzie my idziemy?
A powiem wam, że dawno nie gram na tych niższych gwiazdkach, bo zazwyczaj takie tygodniowe trójki robiłem. Podstawowe trójki, lepsze trójki. No i coś takiego. Ciekawe, ciekawe. Mamy Ewelinę i tu będzie fajny atak. O, stół nie dopisał niestety. Nie do zrobienia, nie do zrobienia. Nie mam kradzieży życia. Nie mam leczenia. Ale mamy combo z tym.
Z radością wykonam zadanie.
No ogólnie ta karta jest mega słaba. Są tylko dwa grzyby. Nie rozumiem tego. Karta była za jeden. I to jest problem dla nas.
Pora na prawdziwy pokaz talentu.
Nie bój się, to nie jest mój pierwszy raz.
Kolega z wrażenia aż nie zaatakował.
Co to za zadanie bez odrobiny ryzyka?
Okej, może być.
Nareszcie.
To nie do końca legalne, ale całkowicie odlotowe!
Nie nareszcie. To może blokować.
Żadnego wycofywania się.
Nie blokuje. Dziwny jest ten kolega.
To było gorące. Powrót na łowy.
Dam radę.
Pozbądźmy się mroku.
9-4.
Może ja mogłabym cię ogrzać, Lucjanie?
Za szybko.
Dużo rzeczy się wydarzyło, nie?
Gasimy światło.
A to nie koniec.
O rany, masz miejsce dla drugiej osoby?
Ja nie wiem, czy jest nawet dla jednej!
Chcę bohatera.
Imperium ponad wszystko!
A ten ma nawet awans, ty. Jeszcze jeden punkt. Co jest? Tak, jak ja bym chciał coś takiego zagrać, to... To jest skorupa zabijała.
Krzycz dla mnie.
I don't understand, man. I don't understand.
Mocniej, nie ma sprawy. Damy radę!
Naprawdę jestem ciekaw, jak Ewelinka sprawdzi się na dalszych trybach, bo powiem wam szczerze, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo mocna, bardzo mocna. W sensie nie mogę, przepraszam, nie mogę złego słowa powiedzieć. Nie wiem, czy będę mieć jakiś opening dla was, bo troszeczkę mnie nie było w Runeterze, jeżeli chodzi o ścieżkę. Ale powiem wam, że bardzo pozytywne zaskoczenie. Te osoby, które mówiły, żeby faktycznie ją wybrać, miały rację. Miały po prostu rację. 20 minut czkawki i ja po prostu o pomstę do nieba wołam. Także moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że odcinek przypadł wam do gustu. Oczywiście idziemy dalej, po kolei. Wiem, że tak naprawdę czekacie tak na te momenty tutaj, zwłaszcza z odblokowaniem Aureliona, ale też wiecie, że obiecałem to słowa. Dotrzymam. Tyle ode mnie, trzymać się. Jo!